Cześć, tu Liściasta. Wracamy do Valheim i dzisiaj chciałabym zrobić rozmaite rzeczy, ale na początek wybudować sobie palisadę. Ponieważ dobrze jest mieć ogrodzony teren z jakąś barierą między nami a potencjalnymi wrogami. I teraz, żeby sobie wybudować taką palisadę, nazwijmy to zgodnie ze sztuką, mogłabym sobie tutaj podnieść teren i wybudować wał najpierw. Ale podnoszenie terenu w tej grze jest dosyć kosztowne, ponieważ wymaga sporej ilości kamieni, a na razie jeszcze cały czas jesteśmy zdani na kamienie, które znajdujemy na ziemi. I to jest do zrobienia, ale trzeba się strasznie nalatać, żeby tych kamieni wystarczająco uzbierać, żeby sobie podnieść teren dookoła całego domu. Nie, nie będziemy budować wału. Po prostu postawimy sobie palisadę dookoła całego domu, w dodatku niezbyt równą. Nie będę się martwiła tym, czy wszystkie jej części są ze sobą zrównane. Kawałki palisady bardzo ładnie się do siebie przyklejają, ale tylko jeżeli są na tym samym poziomie. Więc jeżeli sobie tutaj na przykład postawię taki kawałek, to drugi do niego się przyklei bez problemu, pod warunkiem, że teren jest cały czas mniej więcej równy. Jeżeli różnica w wysokości terenu będzie drastyczna, tutaj ten kawałek się jeszcze chce przykleić, ale ten nie będzie już miał jak. I można go po prostu postawić obok. Oczywiście można sobie go dopchnąć tak, żeby wszystko stało w jednej równej linii. Natomiast to, że one do siebie nie przylegają, nie przykleiły się dokładnie, to nie osłabia samej palisady. Więc palisadę buduje się bardzo prosto i ja sobie teraz otoczę cały teren w ten sposób i wrócę, kiedy będzie gotowa, bo tutaj nie ma żadnej filozofii. Natomiast będziemy sobie również budować bramy, ale o tym zaraz. No i dobrze, i cały teren mam już otoczony palisadą, niekoniecznie równą. I teraz muszę sobie zamknąć. One rzadko kiedy wychodzą bardzo równe, więc czasami takie dziury się zdarzają, zwłaszcza jeśli nie przyczepialiśmy jednego kawałka do drugiego dokładnie. Ale to zawsze można załatać na przykład, albo tutaj mogę przyczepić to do tego. No i tak chyba zrobię. I proszę bardzo. Dobra, palisada jest, mamy całkiem spory teren i teraz chciałabym sobie zrobić bramy. I teraz, żeby sobie zrobić bramy, ja budowałam tę palisadę tak, żeby tam, gdzie mam wejścia i tam, gdzie chcę, żeby były bramy, to pasowałam sobie palisadę tak, żeby była w tę samą stronę odwrócona, co mój dom. I stawiałam sobie taki rządek, głównie po to, żeby bramę w palisadzie mieć skierowaną w tę samą stronę, co skierowana jest ściana domu. To nie jest konieczne, ja tak akurat robię. Więc sprawdzam, gdzie mam takie w tę samą stronę umieszczone fragmenty palisady.
Mam, mam. I usuwam dwie. Akurat wychodzi na kamień i na taki pagórek. Jak wiadomo, jestem geniuszem planowania. <laughs> No ale zawsze mogę to trochę tutaj wypłaszczyć. Kamień nie będzie aż tak przeszkadzał, bo nie jest centralnie. No i teraz sobie biorę mój młot i patrzę, gdzie mam taką podwójną bramę. Podwójna brama jest tutaj. Wstawiam sobie jedno skrzydło tak, drugie skrzydło w drugą stronę i pięknie, mam bramę. Cudownie, mogę wchodzić i wychodzić. Problem polega na tym, że tak jak palisada jest odporna na zniszczenia pod wpływem deszczu, tak ta brama nie. I trzeba sobie nad nią postawić dach. I tak też zrobimy, ale najpierw wyznaczę sobie miejsce na drugą bramę, gdzie ja mogę chcieć sobie wychodzić jeszcze. W sumie tutaj mogę sobie chcieć wychodzić, bo to jest, teoretycznie to jest front domu, ale oczywiście jest postawiony w takim kierunku, że tutaj jest bezpośrednio na kałużę. Ja tę kałużę trochę zasypałam. No, geniusz planowania, jak zawsze. I tutaj też mam sobie kilka prosto postawionych specjalnie w tym celu. I usunę sobie zaraz. Usunę sobie dwa. Pięknie. Tutaj sobie mogę to wszystko zasypać, wyrównać i będę miała taką ścieżkę w tamtym kierunku. Swoją drogą, jeśli chodzi o motykę, ja w pierwszym odcinku powiedziałam, że w pierwszym albo w drugim, nie, w drugim chyba, powiedziałam, że to się przydaje do sadzenia roślin. Nieprawda. Zaoraj jest takim trochę mylącym tłumaczeniem, ponieważ to jest urządzenie do robienia ścieżek. Też formuje teren, ale troszeczkę inny sposób i można z obydwu korzystać z powodzeniem przy wygładzaniu terenu pod budowę. Natomiast w żaden sposób to ustawienie zaoraj nie przygotowuje gruntu pod uprawę roślin. Nie, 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 to przychodzi później i potrzebujemy do tego takiego urządzenia z brązu. I teraz szybko postawimy sobie nad tymi bramami dachy na wypadek deszczu. Ja, ojej, słońce świeci. Ja sobie stawiam dach w ten sposób, że przyczepiam z każdej strony krótką belkę poziomą. I teraz jak już mam te belki tak postawione, to mogę sobie wziąć taki, no dajmy na to mniej spadzisty dach i postawić go w ten sposób. A tutaj mamy jakiegoś gościa. Dzień dobry panu.
Do widzenia panu. I mamy ten dach z tej strony i zrobimy ten sam dach, mam już wybrany. Zrobimy ten sam dach z drugiej strony. I w ten oto sposób mamy bramę, która jest chroniona przed deszczem. W okolicy pojawiło mi się statko dzików, więc mam nadzieję, że może od razu udałoby się nam oswoić parę. Tutaj spróbuję zbudować sobie zagrodę dla dzików, ponieważ gra nam mówi, że dziki można, prawda, zakraść się do nich po cichu i poczęstować je swoimi zapasami. I można oczywiście, bo jeżeli nie będziemy się zakradać po cichu, to nas zaatakują. Natomiast takie dziki, które się oswajają nie w zagrodzie, w zasadzie do niczego nam się nie przydają, bo dzików nie możemy prowadzać. Prowadzać za sobą możemy wilki, ale dziki po prostu sobie latają jak chcą. Te elementy ogrodzenia się nie snapują, nie przyklejają się do siebie w ogóle. No i tutaj domkniemy ogrodzenie. Bardzo dobrze, usunę tę część i teraz będę musiała niestety z takimi dzikami się poganiać. Zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Tu mamy jednego dzika. A, mamy dwa dziki. Dzień dobry, dziki! Halo! Najlepiej jak w ogóle, a nie, trzeci mi gdzieś zniknął. Teraz biegają za mną dwa. Pyk! Pyk! Au! Proszę bardzo. O, tutaj te dziki nie są za bardzo zamknięte. O! Na razie budujemy to ogrodzenie jak leci. Dobra, te dwa mogę skasować wewnętrzne, tylko muszę ostrożnie, ponieważ inaczej te dziki wyjdą. To mogę skasować i to wewnętrzne mogę skasować. Dziki są zamknięte. I teraz oddalimy się na jakąś bezpieczną odległość. I muszę zobaczyć, co mam u siebie. Mam jednego grzybka. Dobra. A tam chodzi ten trzeci, no ale mamy dwa, w porządku. Jak są dwa, to już możemy je rozmnażać. Przyjdę sobie tutaj do mojej skrzynki z jedzeniem. I teraz sobie wyjdę i bardzo cicho podejdę do dzików, żeby się nie denerwowały, ponieważ jak się denerwują, to atakują ściany. Jeden dzik jest jakiś mokry. Dobrze, o, tam jakieś drewno leży. Nie będę się nawet przejmowała za bardzo, jak mnie zobaczą. Ok, i teraz wyrzucę im grzybki.
Bo dziki lubią grzybki. O, jeden już leci. O, i takie właśnie żółte, żółto-zielone serduszka oznaczają, że te dziki się nam powoli oswajają. Nie chciałabym ich teraz zdenerwować, ponieważ kiedy są zdenerwowane i wiedzą, że jesteśmy w okolicy, to przestają się oswajać. Oswojenie 1%, aklimatyzują się. Bardzo dobrze. I teraz się oddalimy i pójdziemy zabić tego dzika, ponieważ przyda nam się i skóra, i mięso. Bardzo mi przykro. Twoich kolegów już tam oswajam, ale ty miałeś pecha. Nie było cię, jak robiłam rekrutację. No i dziki się nam oswajają i teraz dobrze, żebyśmy byli w okolicy, ponieważ jeżeli się oddalimy za daleko, to one się przestaną oswajać i tak się zatrzymają. A chodzi nam o to, żeby się oswoiły jak najszybciej i żeby można było je rozmnażać i żeby można było mieć, no jakby to zimno nie brzmiało, to domowe źródło mięsa i skór, i skrawków skóry. Byłam właśnie na polowaniu, żeby uzupełnić sobie zapasy skór i mięsa. Mam w sumie 30 kawałków skóry jelenia i 15 skrawków skór z dzika. Bo chciałam sobie albo zrobić pełną skórzaną zbroję, albo ulepszyć stanowisko warsztatowe do trzeciego poziomu. Niestety, stanowisko warsztatowe wymaga 20 skrawków skóry z dzika, więc sobie poczekamy i tylko 5 skrawków skóry jelenia. 15 krzemieni, 10 kawałków drewna, ale to mam akurat. Natomiast nie mam wystarczająco skrawków skóry z dzika, dlatego po prostu zrobię sobie skórzaną zbroję. Każdy element skórzanej zbroi kosztuje 6 skór jelenia i są to tunika, spodnie i skórzany hełm. Zostało mi 12 i teraz mogę sobie, nawet nie zdążyłam sobie zrobić szmacianych spodni, zupełnie je zignorowałam. Szmaciane spodnie robi się ze skrawków skóry z dzika, ale od razu sobie założymy taką skórzaną zbroję. Zakładamy zbroję wciskając prawy klawisz. Zakładamy spodnie, zakładamy tunikę i zakładamy hełm. I proszę bardzo, jesteśmy już w pełnej skórzanej zbroi. I teraz robiąc te filmy kompletnie zignorowałam przynajmniej dwa rodzaje broni. Tutaj na boku, nazwijmy to zupełnie poza filmami, zrobiłam sobie krzemienny nóż. Krzemienny nóż jest niezły do zadawania ciosów z ukrycia. Jeżeli się skradamy za jakimś wrogiem, to takim krzemiennym nożem bardzo łatwo jest takiego przeciwnika zabić. Generalnie są bonusy na zadawanie obrażeń z ukrycia, ale nóż ma dźgnięcie w plecy razy 10. I to jest dużo więcej niż większość, ponieważ większość ma razy 3. Natomiast co zignorowałam? Zignorowałam maczugę.
I zignorowałam włócznię kompletnie. Włócznia kosztuje 10 kawałków krzemienia, 2 skrawki skóry i 5 kawałków drewna. I zrobimy sobie taką krzemienną włócznię. I od razu możemy sobie też zrobić maczugę. I teraz sobie trenuję taką maczugę na drzewie, żeby nie być tak zupełnie do niczego. Udało mi się tam zrobić 9 poziomów. W ten sam sposób mogę trenować umiejętność walczenia włóczniami. Muszę trochę nadrobić. Ja z tych początkowych broni, <laughs> nazwijmy to niedystansowych, najbardziej lubię topór, ponieważ całkiem przyzwoicie tnie i ma największy z nich wszystkich odrzut. Natomiast włócznia też jest niezłą bronią i jak słusznie zauważono w komentarzach, można ją zrobić wcześniej niż łuk, dlatego że wymaga tylko 2 skrawków skóry z dzika, a nie tak jak łuk 8. O, proszę Państwa, mamy napad. Mamy bardzo piękny napad. Mogę sobie nawet wziąć moją włócznię w tym celu. I atakują nas dziki i niksy. To jest takie jak w Conanie oczyszczenie. Atakują nas konkretne rodzaje stworzeń. Zanim zabijemy pierwszego bossa, są to właśnie dziki i niksy. Potem są to tam szkielety i coraz gorzej, coraz trudniej. Tutaj chętnie bym jeszcze znalazła parę innych, ponieważ jak przychodzi do mnie mięso i skóry, to ja jestem bardzo zadowolona. O, tutaj mamy dzika, ała, nie obroniłam się. I ten taki atak pierwszopoziomowy jest oczywiście prosty, pod warunkiem, że zachowujemy się jak normalni ludzie. Kochany, proszę mi nie atakować ścian. Stworzenia uspokajają się. No chodź tutaj, nie, nie, nie uciekaj. I ja się wam zupełnie szczerze przyznam, że nie jestem przyzwyczajona do używania włóczni tutaj. Wolę topór, ponieważ używam go cały czas i on mi w zupełności wystarcza. O! Jeden dzik się jeszcze oswaja, ale jeden chyba się już oswoił. Zaraz sprawdzimy, zakradniemy się do niego.
Oswojony. I mogę go <laughs> pogłaskać. Bor kocha cię. Dzik mnie kocha. Jeden się jeszcze tam oswaja. Spokojnie. O! Bor zostało oswojone. Dzik został oswojony. Bardzo pięknie. I teraz mogę sobie do nich wejść. One się mnie przestały bać. Oczywiście trzeba uważać, żeby nie zapalać przy nich pochodni, ponieważ są to płochliwe zwierzęta i boją się pochodni. 3 grzyby im na razie wystarczą właśnie. I tak wygląda rozmnażanie dzików. Jeżeli dziki są zadowolone, mają miejsce w zagrodzie i mają jedzenie, to będą się parzyć. A jak się będą parzyć, to będą małe dziczki. Możemy tutaj poczekać, aż się mały dziczek urodzi. I póki mają jedzenie, tak naprawdę, to one się będą rozmnażać. O, cały czas się rozmnażają. Hu, hu, hu. Dziki trzeba karmić, żeby nie umarły z głodu, bo mogą umrzeć z głodu na tyle, na ile zdołałam się zorientować. Natomiast jak one będą karmione, to one będą się rozmnażać, będą się parzyć i będą się rozmnażać. Natomiast będą się rozmnażać tylko do pewnego momentu. I nie wiem, czym to jest podyktowane. Czy po prostu jakąś przypisaną odgórnie ilością dzików, które można mieć, czy wielkością zagrody, czy czym. Natomiast w pewnym momencie przestają się rozmnażać i stado się nie powiększa, do momentu, w którym nie zabijemy kilku na mięso czy skóry. Dobra, ja im nie będę stała nad głową. Jestem przekonana, że się w pewnym momencie rozmnożą. Usłyszę, czy się rozmnożyły, ponieważ zakwiczą w taki specyficzny sposób. O! Zakwiczały. Zaraz tam pójdziemy, tylko akurat mam mięso na ogniu i nie chcę go spalić. Dobrze. Upiekło mi się mięso, mogę iść obejrzeć małego dziczka. Pokażcie małego dziczka. Wiem, że jest tutaj mały dziczek. Nie ma? Nie ma. A nie! Jest! Tylko tutaj. Nie mogę niestety zapalić pochodni, bo się spłoszą. Ale tak właśnie wygląda mały dziczek, mały warchlaczek. No i w ten sposób zrobiłam prawie wszystko, co chciałam dzisiaj zrobić. Zbudowałam palisadę z bramami osłoniętymi przed deszczem, oswoiłam dziki, zrobiłam sobie zestaw zbroi skórzanej. Nie ulepszyłam sobie stanowiska warsztatowego do trzeciego poziomu, ale to nie zając nie ucieknie. A na razie to tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!